Hej, siemano ludziska, ale zanim zaczniemy ten odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić subika, tutaj macie gdzieś instrukcję na moim palcu. I walnijcie w dzwona oczywiście, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. I jeżeli wam się ten film spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę pod filmem. A teraz życzę miłego oglądania. Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilka. Dzisiaj pykamy sobie w Raymana dalej. A naszym kolejnym poziomem jest The Echoing Caves. Nie pamiętam dokładnie, co to było, ale widzę, że jakiś pirat czegoś szuka. A. No tak. Zejście do podziemi, do którego jak zawsze będziemy musieli się dostać. No kuźde, jaki śmieć. O Jezu, nie założyłem. I czemu mamy tak mało H P? Coś się popsuło. Chyba. Dobra. Yy, mniejsza z tym, my lecimy sobie poszukać przycisków. Takich jak na przykład ten, który pomoże nam w otwarciu tamtych wrót. A tymczasem mamy tutaj bardzo fajne, kurde, takie jakby poboczne misyjki. Tak jakby poboczne, ponieważ to nie są poboczne misje, tylko po prostu zarzucamy mu to na łeb. On wtedy nie wie, gdzie my jesteśmy, kto my jesteśmy i tak dalej. O nie, nie, nie. O. Typie, jesteś taki krzywy, że kurde spadłem przez ciebie. O, tutaj mogliśmy sobie tylko wejść po to, żeby lumka zdobyć. Nic innego tutaj nie było. E, zbugowałem się w nim przez chwilę. Dobra, tutaj nic nie ma. Więc lecimy tam, gdzie nam gra każe. Czyli płyniemy wzdłuż tunelu wodnego, który się nie ciągnie długo, lecz za nim nas czeka przycisk, którego trafić nie mogłem. Polecam. Czyli teraz tak ogółem mamy zabawę w znajdź przycisk.
Więc to jest super. Ponieważ nie ma tylko takiego, a walczymy, walczymy, próbujemy pokonać wszystkich piratów, tylko możemy się trochę zabawić. Dobra, wbiję tu i co teraz? O nie. Skakanie, to jest najgorsze, co może mnie spotkać. No tak, zaskakujemy tu. I tu jest pirate. Nie, nie ma pirata. A jednak jest. A, okej. Czyli to jest po prostu nasze takie... Taka jakby nasza ucieczka. No kurde, on mnie umie trafić, a ja go tak średnio. Kolejny przycisk wciśnięty, wracamy z powrotem na drugą stronę. Aby kliknąć przycisk i się pobawić tym na czas. Chociaż trochę tego nie rozumiem, bo tutaj czas jest bardzo długi. A jak sami zdążyliście pewnie zauważyć, nam się udało to przejść w ciągu kilku sekund, a to jeszcze tyka. Oh no. Kolejne skakanie. Dobra, to się podwyższa. Więc lecimy. I teraz skaczemy tu. Czekajcie chwilę, dajcie mi chwilkę, sekundę. Okej, wróciłem, można lecieć dalej. E... A no tak, strzałkami się <laughs> poruszamy, a ja klikam po prostu. Przyzwyczajenie do C S a, że się klika W A S D. Mamy wszystkie. Więc jest git. Dobra, zbieramy to. Wskakujemy tu. I bum. Lecimy do dalszej części poziomu.
I w dodatku podejrzanie żadnej klatki jeszcze nie znalazł. O Jezu, nie, to jest ten poziom. Ludziska, nie, jakbyście nie wiedzieli, o co w tym poziomie będzie chodzić, to się przygotujcie na dużą ilość śmierci. Moich śmierci. Ponieważ tutaj będziemy latać beczką i zawsze... Właśnie, zawsze mi się myli, jak się kurde ten... Jak się kurde tym lata. Dobra, sto procent już na pewno mieć nie będziemy. Bo ja naprawdę, ja często zapominam, jak tu się w ogóle lata. O, znalazłem poziom poboczny. Nie. Nie mówcie. Śliwka jak zawsze pomocna. Płyniemy gdzieś, gdzie nawet nie wiem gdzie. O Jezu. Okej, możemy lecieć. Po pajęczynie zawsze przyjemnie, ni? I teraz nie wiem, czy to był secret. Znaczy, czy to jest secret, czy to jest może coś, co się łączy z fabułą. Ale tego się przekonamy zaraz. I jeszcze te kurze będą latające mnie wnerwiać. No. No. Fuck. Ehm. Takiego pecha to chyba ja tylko mam. Więc... Rayman, jakbyś mógł szybciej. Nie wiem, naładuj ten swój atak, kurde. Żebyśmy szybciej mogli dolecieć tam, gdzie chcemy. No i teraz znowu parkour, znowu wspinanie się po pajęczynach.
To już po nas leciało. Jeszcze dobrze na pajęczynę nie wszedłem. A już leciało, żeby skopać mi dopska. Zatrzymam się. Żeby ten szybko i... Nie! Tak! Wypierniczaj stąd. Okej. Tutaj już nas ten typo nie dosięgnie, na całe szczęście. Ta, to był secret. O Jezu, nie. Najgorsza walka w życiu. No ta, spadnij do wody. Dziękuję. Ta, czyli to był ten poboczny. Żeby sobie zrobić klatkę. Ale jak mnie wnerwia to. No. Mhm. Zebrane. Dobra, śpi. Mogę tu spaść? Mogę. A, i wróciliśmy tu. Super. Więc teraz lecimy tu. No nie. No kurde. Ja nie wiem, kiedy on biegnie, a kiedy nie biegnie. No. No, co jest? On jest szybszy ode mnie, czy co? Dawaj, biegnij za mną. Debil. Dobra, i teraz lecimy tu, żeby kliknąć przycisk. Powiedziałem, żeby kliknąć przycisk. O Jezu, przeżyłem. Nie wiem jakim cudem, ale przeżyłem. O, teraz by brakowało, żebym tutaj się nie złapał, nie? Okej. Lecimy dalej. Mam dosyć tej zabawy z tymi beczkami. Dobra. Tą klatkę jeszcze na luzie rozwalimy.
Lecz teraz jest gorszy problem. Ponieważ teraz będziemy musieli latać tutaj. Stoję prosto pod nim, nie? To jest jakiś żart. Dobra, jej. Przeżyliśmy. Beczka tu. Dobra, spierniczam stąd. Ponieważ tam był przycisk. Popatrzcie. To tutaj działa w ten sposób. Klikamy ten przycisk. Lecimy szybko tutaj. Bierzemy beczkę. I lecimy tam dalej. Dobra. Tam, tam się z tamtym udało na czas, na szczęście. A czy tu się uda? Nie trafiłem. Bo po co? Co nie? Bo po co trafić w miejsce, do którego musisz trafić, żeby nie zginąć? To zrobię teraz w ten sposób. No. O Jezu, nie. Zapadające się. Ała, to bolało. Ok, cofamy tu. Teraz musimy tą klatkę rozwalić, żeby uwolnić naszego muminka. Oh my fucking god damn. I teraz będziemy tańczyć makarenę znowu. Kuźwa. Dobra, lecim. To było złe. To było bardzo złe. Ta, dobra, nie męczcie mnie tym zapisem. Znowu, statek piracki. Jej. Dobra, ludziska, ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subika na kanale oraz walnijcie w dzwona, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. A tymczasem się trzymajcie i elo.